Cześć playerzy, witajcie w bonusowym gigu, w którym pokażę Wam pokrótce, jak grać utwór Ty druha we mnie masz z filmu Toy Story. Jest to dosyć trudny kawałek, jest tu bardzo dużo akordów, więc pokażę Wam po prostu, jak łapać te akordy. Zagramy to sobie w bardzo wolnym tempie i osoby, które będą zaawansowane, po prostu będą potrafiły to zagrać. Jeśli chodzi o osoby, które są początkujące, polecam Wam naprawdę rozpocząć od pakietu startowego i lekcji na YouTubie razem z planem rozwoju, który dołączany jest do kursu ze sklepu. Zaczynamy giga. Ok, a więc lecimy z akordami. Akord C-dur, myślę, że świetnie znacie. Akord G-dur septymowy, akord C-dur i akord C-dur z septymą, czyli dokładamy czwarty palec. Gramy to oczywiście z kapodastrem na czwartym progu, jest to oryginalna tonacja wersji polskiej tego utworu. Następnie akord F-dur, akord C zmniejszony, czwarty, drugi, trzeci i pierwszy palec i akord C-dur. Następnie F-dur, C-dur, E-dur septymowy, A-moll. Bardzo proste już tutaj rzeczy. F-dur, C-dur, E-dur septymowy i A-moll. Trzeci raz to samo. F-dur, C-dur, E-dur septymowy i A-moll. Następnie D-dur septymowy, G7, C-dur, A7, D7, G7 i przejście C-dur, E7, A-moll, C zmniejszone z septymą, C-dur i G7. Bicie akordowe. Dół, dół, góra, czyli krótkie bicie i bicie dół, dół, góra, góra, dół, góra, czyli proste bicie na 4. Zagrajmy to sobie w bardzo wolnym tempie, słuchajcie bić i starajcie się dostosować. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz. Tak, tak, ty druha we mnie masz. Przejście. Oczywiście to przejście możecie sobie też rozłożyć, tak? Nie będę Wam mówił, które uderzam w struny, bo za każdym razem zagram to trochę inaczej, tak? Ale mniej więcej bas, bas, violin, violin, bas, bas, violin, violin. Na tej zasadzie. Ok. Później wchodzimy w drugą zwrotkę, czyli zagramy sobie to przejście i przejdziemy płynnie w drugą zwrotkę.
Ty druha we mnie masz. Czyli tutaj mieliśmy to C i C7 z dołożeniem, tak? Proste bicie na 4. Ty druha we mnie masz. Całe bicie na 4. Kiedy masz kłopot, tu są krótkie wszędzie. Diabeł z nim, pomocy trzeba ci. Wal jak w dym. Razem trzymajmy się, przekonasz się. Czyli na A7, tak jak w pierwszej zwrotce, dwa szybkie uderzenia i na A molu będzie krótkie bicie. Przekonasz się, że ty druha we mnie masz. Aha, ty druha we mnie masz. C i C7, czyli krótsze przejście, jest nie takie jak w pierwszej zwrotce i wchodzimy sobie w bridge'a. W bridge'u możemy sobie to po prostu urywać, tak? Którym wydaje się H-dur septymowy, B7, B7 zapis zagraniczny. C są dużo, krótkie C, krótkie H7 i C, długie. Znowu B7, E-moll, B7, E-moll, A7, D-moll i G7. Posłuchajcie sobie w wolnym tempie ze śpiewem. Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi itd. Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja kocham cię, wiesz. I ostatnia zwrotka. Z biegiem zim i lat C, C7, F-dur. Ta przyjaźń C zmniejszone wiecznie trwa. I następnie, gdzie ja tam ty, złe i dobre dni. Tutaj pojedyncze uderzenia na tych trzech ostatnich akordach i lecimy od D7. Ty druha we mnie masz, tak, tak. Ty druha we mnie masz, aha. Ty druha we mnie masz. I kończymy akordem C-dur. To cały bonusowy szybki gig. Mam nadzieję, że jakoś przelecieliście to. Zakładam, że jesteście zaawansowani, jeśli weszliście w tą lekcję i chcieliście ją przerobić. Pobierzcie sobie opracowanie, poćwiczcie najpierw osobno te akordy, nauczcie się ich po prostu, bo tutaj jest dużo dziwnych akordów, które wcześniej nie występowały. Bicie akordowe proste, czyli dół, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra i pojedyncze uderzenia na kostkowaniu. Myślę, że poradzicie sobie. Napiszcie komentarz, jak Wam poszło i widzimy się w następnym gigu, już mam nadzieję prostszym. Cześć!